Witajcie kochani w Wielkim Poście od narzekania. Aż trudno sobie to uzmysłowić, ale minął już rok. Przed nami kolejna lekcja wdzięczności w 40 dni. Ci, którzy byli razem z nami rok temu podczas pierwszej edycji, zapewne domyślają się, przed jakim wyzwaniem stoimy. Ci, którzy są tutaj zupełnie nowi, kochani, niczym się nie przejmujcie, zaraz wszystkiego się dowiecie. W każdym razie, jeżeli szukałeś, a może nadal szukasz wielkopostnego postanowienia dla siebie, to dobrze trafiłeś, bo możesz podjąć to wyzwanie razem z nami. W Wielkim Poście od narzekania oczywiście pościmy od narzekania i tym samym przybliżamy się do Boga. I tu jeszcze dodam, że z wdzięczności płynie o wiele, wiele więcej korzyści, o których będziesz dowiadywał się w kolejnych dniach. Tutaj na YouTubie Wdzięczne Serce będziemy spotykali się codziennie o 6 rano. Codziennie będziemy rozważali słowo, codziennie otrzymasz ode mnie nową wskazówkę dotyczącą tego, jak praktykować wdzięczność i codziennie też będziesz miał jedno zadanie. Za każdym razem będzie polegało na tym samym, dlatego że najlepszym sposobem na to, żeby dziękować Bogu, jest po prostu zacząć to robić. Dlatego też codziennie Twoim zadaniem będzie, żebyś podziękował za coś Panu Bogu. Tym oto sposobem przez cały Wielki Post zbierzesz ponad 40 powodów do wdzięczności z Twojego życia. Ale żeby nie było tak prosto, to w każdym tygodniu będziemy dziękowali za coś innego. My Polacy mamy takich kilka sfer w swoim życiu, na które najczęściej narzekamy. Ja wyróżniłam ich dokładnie 6 i w każdym z tych tygodni, jak na przekór, będziemy dziękowali za to, za co do tej pory najbardziej narzekaliśmy. Dzisiaj chciałabym przekazać Wam takie dwie informacje. Myślę, że one się ze sobą łączą, więc dostaniecie taki dwupak. Pierwsza informacja jest taka, że wdzięczność to posłuszeństwo. Już trochę wspomniałam o wielu korzyściach, które płyną z wdzięczności. Natomiast moja wdzięczność wynika również z posłuszeństwa, ponieważ ja mocno złapałam się tych słów, które przed chwilą przeczytaliście. W każdym położeniu dziękujcie. Taka jest bowiem wola Boża względem was w Chrystusie Jezusie.
I to nie jest tak, że my po prostu wybraliśmy wdzięczność. To nie jest nawet tak, że to jest propozycja Boga dla nas, z której my możemy skorzystać, ale nie musimy, tak zwanie dla chętnych. Tylko to jest Boże zawołanie. Bóg woła nas do wdzięczności w każdym położeniu. I ja wierzę, że skoro Bóg tego ode mnie oczekuje, to to mi na dobre wyjdzie. I tutaj od razu druga informacja, tym razem o drugiej stronie medalu, czyli o narzekaniu. Narzekanie jest grzechem. To taka może trudna informacja dla niektórych, którzy właśnie sobie zdali sprawę, że narzekają, narzekali bardzo, bardzo dużo. Ale myślę, że warto powiedzieć o tym już na wstępie. Możecie więcej o tym przeczytać na przykład w Księdze Liczb, którą rozważaliśmy w zeszłym roku. Tam jest właśnie mowa o Izraelitach, którzy szli przez pustynię i narzekali, że już takich męczy ta droga, że nie mają co jeść, że dlaczego nie zostali w Egipcie. Wtedy Pan naprawdę zdenerwował się na Izraelitów. Zapłonął gniewem, jak czytamy. Czytamy, że zgrzeszyli tym narzekaniem i że to ich narzekanie było szemraniem przeciwko Bogu. Świat nie znosi pustki, rzeczywistość duchowa nie znosi pustki. I tak samo jak jeżeli nie robisz dobrze, to robisz źle. Jeżeli nie idziesz za Bogiem, to idziesz za złym. Tak samo również, kiedy nie dziękujesz, zaczynasz narzekać. I to nie jest tak oczywiście sekunda po sekundzie, że tylko przestajesz dziękować, zamykasz usta i za chwilę już otwierasz usta i narzekasz. Natomiast kiedy tylko przestajesz dziękować, zaczynasz podążać w stronę narzekania. Powoli zamykasz się na Boga, twoje serce twardnieje, staje się zobojętniałe i zaczynasz coraz mniej zauważać powodów do wdzięczności, a za to coraz więcej widzisz powodów do narzekania. I myślę, że właśnie dlatego Bóg wzywa nas do wdzięczności w każdym położeniu. I kiedy dziękujemy w każdej sytuacji, w każdym miejscu, w każdym położeniu, to do każdego miejsca naszego życia zapraszamy Boga, Bożą obecność. Więc można się domyśleć, co się dzieje, kiedy przestajemy tak robić. I zaczynamy od pierwszej sfery, Bóg. Pewnie nieraz zdarzyło się tobie narzekać na Boga, albo słyszałeś, jak ktoś inny w twoim towarzystwie na Niego narzeka. I tutaj możemy narzekać na to, że Bóg o nas zapomniał, że o nas nie dba, że nas nie kocha. Tak więc dzisiaj twoim zadaniem będzie podziękować za taką pierwszą rzecz, która dotyczy Boga, co Jego opisuje, jakaś Jego cecha. I tutaj już na sam koniec dorzucę takie zaproszenie na facebookową grupę Wielki Post od narzekania.
Tam możemy sobie na spokojnie porozmawiać, rozszerzyć pewne tematy, podzielić się swoimi doświadczeniami i tam również będę wstawiała dla Was ćwiczenia, które jeszcze dodatkowo będą rozwijały Waszą wdzięczność. I właśnie na pierwszy rzut idzie ćwiczenie, które nazywa się Koło Wdzięczności. A co dokładnie masz zrobić w tym ćwiczeniu, dowiesz się w tej grupie. Instrukcja, jak dołączyć do tej grupy, znajduje się poniżej tego filmu. Nie pomijaj tej instrukcji, bo trzeba zrobić jedną ważną rzecz, żeby dołączyć do grupy. Więc my, Panie, na koniec tego odcinka modlimy się o to, żebyś wyprawił nas na tą drogę i żebyś na tej drodze od początku do końca nam błogosławił. My wierzymy, że to jest naprawdę dobra droga, że ta droga podoba się Tobie, że Ty chcesz rozwijać naszą wdzięczność. Dlatego, Panie, błogosław nam. My to wszystko chcemy robić na Twoją jeszcze większą chwałę. Panie, działaj pośród nas i niech tak się dzieje w Twoje święte imię. Amen. Dziękuję Wam bardzo za nasze pierwsze spotkanie, a tych spotkań jeszcze naprawdę wiele przed nami, więc zapraszajcie swoich znajomych, zapraszajcie rodzinę, wstawiajcie na Instagramy, Facebooki zdjęcia siebie, swoich podziękowań dla Pana Boga. Oznaczajcie je hashtagiem Wielki Post od narzekania. Łączmy się w tym i wspierajmy. Be grateful i do zobaczenia już jutro o 6 rano.